We wcześniejszych filmach powiedzieliśmy sobie o kilku aspektach tworzenia fotomontaży. Zwróciliśmy też uwagę na sam sposób wyboru zdjęć, na przykład ze względu na perspektywę czy oświetlenie. I mówiliśmy też o tym, że nie wszystko możemy dostosować czy zmodyfikować. W tym rozdziale poruszymy kolejny bardzo ważny aspekt pracy nad fotomontażem, mianowicie kolor. Ale w przeciwieństwie do wspomnianych przed chwilą tematów, w kwestii koloru możemy w Photoshopie zrobić praktycznie wszystko. Od delikatnej korekty po całkowitą zmianę kolorów. Praca z kolorem to jedno z głównych zadań Photoshopa, a liczba narzędzi dedykowanych właśnie edycji kolorów jest naprawdę ogromna. Większość z nich znajdziemy w menu Obraz, Dopasowania. Narzędzia Photoshopa to nie tylko ilość, ale także jakość. Program pozwala w miarę szybko osiągać naprawdę świetne rezultaty. Do dyspozycji mamy prostsze w obsłudze narzędzia, na przykład barwa, nasycenie, a także bardziej zaawansowane krzywe, zastosuj obraz czy obliczenia. Pracować możemy z pikselami, warstwami czy też kanałami kolorów. W tym rozdziale przyjrzymy się technikom, które pozwalają osiągać dobre rezultaty przy jak najmniejszym wysiłku i wiedzy, czyli w miarę optymalne rozwiązania na początek pracy i z Photoshopem, i z fotomontażami. Zazwyczaj edycja kolorów w przypadku zdjęć polega na uzyskaniu jak najbardziej naturalnych, neutralnych barw, czyli na skorygowaniu błędów obiektywu. W przypadku fotomontaży jest nieco inaczej. Pierwszy powód pracy z kolorem to spójność, czyli zadbanie o to, by fragmenty różnych zdjęć charakteryzowały się podobnym odcieniem, kontrastem czy nasyceniem. Drugi powód? Podczas pracy nad montażami często zachodzi potrzeba zmiany koloru jedynie fragmentu zdjęcia. W tym wypadku moglibyśmy chcieć zmienić na przykład jedynie kolor tła lub tylko kolor oczu ptaka. Możemy takich korekt dokonywać na dwa główne sposoby. Z pomocą zaznaczeń wyodrębnić jedynie ten obszar, który chcemy zmodyfikować i teraz możemy bez właściwie żadnych ograniczeń korzystać z narzędzi Photoshopa przeznaczonych do pracy z kolorem. Drugi sposób to wykorzystywanie tych mechanizmów, które pozwalają na pracę z kolorem jedynie w wybranym zakresie. To metoda dużo szybsza, a jeśli chodzi o dokładność, to bywa różnie, często okazuje się niewystarczająca. Zobaczmy więc, jak najszybciej zmieniać wybrane obszary koloru. Taki sposób pracy umożliwia jedno z narzędzi, których już używaliśmy. Mówimy o narzędziu typowo związanym z kolorem, czyli narzędziu barwa nasycenie. Domyślnie możemy wpływać na wszystkie kolory zdjęcia. To również bardzo przydatne zastosowanie, choćby w związku z tym, o czym już mówiliśmy, czyli dostosowaniu tonacji do pozostałych zdjęć w naszej kompozycji. Aby jednak pracować wyłącznie z wybranym zakresem kolorów, należy go wybrać z listy w lewym górnym rogu. Domyślne ustawienie, czyli oryginał, pozwala modyfikować wszystkie kolory. Natomiast do wyboru mamy także konkretne kolory. Skupimy się na oczach sowy i wybierzmy kolory czerwone.
Teraz, przemieszczając suwak, barwa będzie wpływać wyłącznie na kolory z zakresu widocznego u dołu tego okna. Choć zmiany najbardziej są widoczne w przypadku oczu, to tutaj czerwień jest najbardziej intensywna, to modyfikujemy wszystkie czerwone piksele na całym zdjęciu. W tym miejscu widzimy dokładnie, jakie kolory edytujemy. Możemy ustalać ten zakres na kilka sposobów, aby uściślić, z jakimi odcieniami chcemy pracować. Pomagają nam w tym kroplomierze. Dodaj do próbki. Teraz klikając na zdjęciu wybrane obszary, rozszerzymy zakres edytowalnych kolorów. Odejmij od próbki. Klikając wybrane kolory, zawęzimy zakres kolorów. Te odcienie nie będą edytowane z pomocą dostępnych powyżej suwaków. Można łączyć obie techniki, czyli prowizoryczne szybkie zaznaczenie plus narzędzie barwa nasycenie dla wybranego zakresu kolorów. Zobaczmy pracę z zakresem kolorów jeszcze raz, tym razem dla tła. Wybieramy kolory zielone. Jak widzimy, najbardziej nasycona zieleń występuje w dolnej części, w górnej przechodzi w odcienie szarości i niebieskiego. Dlatego od razu widać, że takie ustawienie nie pozwoli nam na w miarę płynną zmianę kolorów całego tła. Modyfikujemy jedynie kolory, ale oczywiście zasada ta obowiązuje także dla nasycenia i jasności. Dodaj do próbki. Wskazujemy górną część tła i modyfikujemy. Narzędzie barwa nasycenie dostępne jest także w postaci warstwy dopasowania i zdecydowanie warto korzystać właśnie z warstw dopasowania. Zwłaszcza że w takim układzie od razu mamy do dyspozycji także możliwości pracy z maskami. Tak jak wspomniałem, aby uzyskiwać najlepsze rezultaty, najdokładniejsze, to najczęściej będziemy musieli łączyć techniki. Zaznaczenie lub ewentualnie maska. I teraz kontrol plus U. Możemy wpływać wyłącznie na kolory oka, nie ingerując w barwy na pozostałej części zdjęcia. Użyte techniki zależą głównie od samego obrazka. W przypadku tego zdjęcia, przynajmniej jeśli chodzi o oczy, to jest to tak wyrazisty element, że korekta koloru jest stosunkowo łatwa. Przejdźmy do drugiego sposobu modyfikacji koloru konkretnego obiektu na zdjęciu. Także będą to oczy. A skorzystamy z dwóch przydatnych w takich sytuacjach trybów mieszania. Można je stosować i dla pędzli, i dla warstw. Są to tryby barwa i kolor. Tryby te mieszają barwę, nasycenie i jasność pomiędzy warstwami. Jeśli chodzi o różnicę między nimi, to od strony technicznej polega to na różnym potraktowaniu nasycenia i jasności. To sprawia, że rezultaty są nieco różne, warto więc testować oba tryby. Możemy pracować z warstwami, a możemy też te same tryby wykorzystać dla pędzla. I przetestujmy barwę oraz kolor właśnie przy pomocy pędzli. Wybieramy narzędzie, rozmiar zbliżony do rozmiaru tęczówki oka. Kolor może zielony. Spróbujmy wpłynąć na kolor oczu bardzo subtelnie. I teraz tryb. W przypadku pędzli są to tryby malowania. Zacznijmy od trybu barwa.
I klikamy. Zmiana jest bardzo delikatna, kolor został zmodyfikowany, natomiast zachowane zostały informacje o jasności i nasyceniu. W tych miejscach, w których błękit oczu był intensywniejszy, kolor został też zmodyfikowany w największym stopniu. Zobaczmy teraz tryb kolor. Tryb malowania, kolor. I wypróbujmy na drugim oku. Powiększam rozmiar końcówki pędzla, prawy nawias kwadratowy i klikamy. Efekt jest dużo intensywniejszy niż w przypadku trybu barwa. Tryb zignorował nasycenie i cały obszar został zmodyfikowany równomiernie. Uwzględniona została jedynie jasność pikseli. Warto więc uwzględnić możliwości obu trybów i stosować je w zależności od potrzeb. Photoshop kładzie duży nacisk na tak zwany niedestruktywny styl pracy. Chodzi o to, by modyfikacje nie były wprowadzane na stałe, ale żeby w każdym momencie pracy można było dokonać poprawek. W tej chwili nie będziemy mieć już wpływu na zamalowany przez nas fragment obrazu, dlatego dużo lepiej jest korzystać w takiej sytuacji po prostu z warstw. Nowa warstwa i zamalowujemy w przybliżeniu obszar równy tęczówkom oczu naszej bohaterki. Jedno i drugie oko. Tryb mieszania, kolor. I teraz nie tylko możemy dokładnie dopracować obszar na warstwie, dodając lub usuwając zamalowany fragment. Możemy też kontrolować intensywność efektu, kontrolując krycie warstwy. cztery na klawiaturze, zmniejszamy krycie do czterdziestu procent. Co więcej, nawiązując do używania różnych technik, możemy choćby z pomocą narzędzia barwa nasycenie modyfikować sam kolor, wpływając w ten sposób na kolor oczu. Podsumujmy. Gdybyśmy chcieli zmienić kolor kurtki chłopca, jak można byłoby to zrobić najszybciej? Wykorzystanie narzędzia barwa nasycenie oraz modyfikacji jedynie odcieni czerwonego nie sprawdzi się najlepiej. Właściwie i chodnik, i mur zawierają w sobie odrobinę czerwonego. Jeżeli nie przeszkadzałaby nam zmiana tonacji zdjęcia, to moglibyśmy stosunkowo łatwo zmienić kolor kurtki. Również użycie zaznaczenia nie będzie optymalnym wyborem. Szybkie zaznaczanie. Tworzymy. Przytrzymanie klawisza Alt pomoże nam odejmować obszar od istniejącego zaznaczenia. Zwolnienie klawisza Alt spowoduje, że ponownie będziemy pracować w domyślnym trybie, czyli trybie Dodaj do zaznaczenia. To nie jest trudny obiekt do zaznaczenia, niestety jest stosunkowo mały i krawędzie będą sprawiać problem. Na bazie zaznaczenia należałoby utworzyć maskę i rozmyć nieco jej krawędzie. Można to zrobić, korzystając z obszaru Zaznacz i maskuj. Ctrl plus U, narzędzie barwa nasycenie i teraz możemy zmieniać kolor bez obawy o pozostałe obszary zdjęcia. Już tradycyjnie procedurę zaznaczania należałoby wykonać oczywiście dokładniej. Krawędzie można byłoby też dopracować pędzlem z ustawionym trybem malowania kolor. Jednak zdecydowanie lepiej jest korzystać z masek, warstw dopasowania, ewentualnie pracować na nowych warstwach. Zasada jest taka, by przez cały proces tworzenia na każdym etapie mieć dostęp do oryginalnego, niezmodyfikowanego zdjęcia. I to było kilka podstawowych technik pomocnych przy zmianie koloru konkretnego elementu na obrazie.
Przejdźmy teraz do drugiego zagadnienia. Będzie to edycja koloru w celu ujednolicenia kompozycji. Ten projekt pokazuje częsty problem związany z łączeniem różnych zdjęć. Tło to zachód słońca. Słońce zabarwia wszystkie obiekty na odcienie pomarańczowo-żółte. A na jego tle zdjęcie obiektu zrobione w ciągu dnia. Może wyłączę na chwilę maskę, zobaczmy również tło. Klikamy na miniaturze maski, przytrzymując klawisz Shift. Błękitne niebo, środek dnia. To nie jest sugestywne połączenie. W takiej sytuacji oczywiście dużo łatwiej jest dostosować odcień mewy niż kolor nieba. Mewa powinna być skąpana w świetle zachodzącego słońca, czyli nasz obiekt powinien wpadać w odcienie czerwieni, pomarańczowego, żółtego. Najprostsza metoda to użycie znanego nam już dobrze narzędzia, czyli narzędzia barwa nasycenie. Ctrl plus U. I dostosujmy suwak barwa. Te dwa kolorowe paski na samym dole okna, reprezentujące widmo światła widzialnego, czyli widmo kolorów, pozwalają obserwować, jakie kolory, górny pasek, zostaną zastąpione nowymi, dolny pasek. Choć na tym zdjęciu nie jest to dobrze widoczne, gdyż dominują tu odcienie szarości. Ale zobaczmy bardziej zaawansowaną metodę, która dużo precyzyjniej pomoże nam dostosować obiekt do ogólnej tonacji danego obrazka. Skorzystamy z narzędzia krzywe. Obraz, dopasowania, krzywe. Skrót kontrol plus M. Ale nie będzie nas interesować to, co jest sednem pracy z tym narzędziem, czyli właśnie krzywe, a będzie nas interesować obszar, który znajdziemy w opcjach. To obszar kolory docelowe i przycinane. W Photoshopie mamy opcje służące do automatycznej korekty koloru. To choćby polecenie autokolor. Ustawienia w tym oknie służą właśnie temu celowi. Program automatycznie będzie starał się przywrócić obrazkowi naturalne barwy. Mówiąc w uproszczeniu, tak aby biały kolor obiektów na zdjęciu był faktycznie biały, a czarny czarny. Jednak definiując własne kolory w polach cienie, półcienie i podświetlenia, będziemy mogli wpływać na ogólną tonację zdjęcia. Właściwie to w tej chwili chcemy popsuć to zdjęcie, sprawić, że kolor czarny będzie brązowy, a biały żółty. Ale nim do tego przejdziemy, to należy jeszcze przygotować sobie stanowisko pracy. Będziemy pobierać kolory z pomocą kroplomierzy i chcemy pobrać kolor z warstwy z niebem, a modyfikować warstwę z mewą. Wobec tego potrzebny nam będzie oddzielny obrazek, wyłącznie z kopią nieba. Obraz, powiel. Nazwa nie ma znaczenia, to tylko tymczasowy dokument. Usuwamy warstwę z mewą, delete. Jeszcze oddokuję sobie okno z naszą kopią i ustawię tak, aby cały czas mieć do niej dostęp. I tak, aby nie zasłaniała głównego obrazka. Dostosuję widok, aby widzieć całe zdjęcie. Teraz przechodzimy do głównego dokumentu. Upewnijmy się, że jest zaznaczona warstwa z mewą i zaczynamy. kontrol plus M, narzędzie krzywe. Tak jak wspomniałem, potrzebne odcienie będziemy pobierać z kopii obrazka. Gdybyśmy chcieli pobierać z naszego właściwego dokumentu, to pobieralibyśmy niebieskie odcienie nieba z warstwy z mewą zamiast z warstwy poniżej. Ustawię sobie w miarę wygodnie okno krzywe i powracamy do opcji.
Z obszaru algorytm wybieramy opcję Znajdź ciemne i jasne kolory. Dzięki temu uaktywnią się pola w obszarze kolory docelowe i przycinane. I zastąpimy je kolorami naszego nieba. Zaczynamy od koloru docelowego dla cieni. Kolor możemy zdefiniować na dwa sposoby. Z pomocą pola koloru. Jeśli uznamy, że nie ma potrzeby sięgać po kolory z dodatkowego obrazka, to całą procedurę można w ten sposób uprościć. I wybieramy ciemny, charakterystyczny dla tonacji zdjęcia kolor. Na przykład taki. I od razu widzimy, że kolor mewy został zmodyfikowany. Czarne obszary ptaka zostały zastąpione wybranym przez nas odcieniem brązowego. Wystarczy kliknąć dany obszar. Warto uwzględniać możliwości konfiguracyjne narzędzia kroplomierz. Najczęściej rozmiar próbki na przykład trzy na trzy lub pięć na pięć będzie lepszym wyborem niż próbka punktowa. Najczęściej półcienie nie pełnią istotnej roli w przypadku takiej modyfikacji, więc przejdźmy do podświetlenia. I wybieramy kolor dla białych pikseli naszej mewy. Mam nieco za małe powiększenie obrazka, potrzebny nam odcień pomiędzy bielą a żółtym. Teraz ptak jest nieco zbyt żółty. I tak jak mówiłem, większy rozmiar próbki narzędzia kroplomierz pozwoliłby uśrednić kolor w klikniętym obszarze. Ta metoda zmiany odcieni na obrazku przydaje się, gdy mamy do czynienia z kompozycją o subtelnej palecie kolorów. Często wystarczy samo pole koloru, ale też nic nie stoi na przeszkodzie, by korzystać z obu tych sposobów definiowania kolorów. Bazując na wybranym odcieniu możemy nieco zwiększyć kontrast, wybierając nieco ciemniejszy wariant brązowego. Czy chcemy trzymać się odcieni obrazka, czy nieco je zmodyfikować, to już będzie zależeć od nas. Najważniejszy jest rezultat. Zatwierdzamy. Ponownie zatwierdzamy, pamiętając, by nie zapisywać nowych ustawień, chyba że mamy ku temu konkretny powód. Wybieramy nie i gotowe. Pomocniczy dokument nie będzie nam już potrzebny. I tak wygląda efekt naszej pracy. kontrol plus L, zwiększamy troszkę kontrast, przesuwamy suwak odpowiedzialny za ciemne obszary do momentu, w którym zaczynają być widoczne piksele na wykresie powyżej. I jeszcze element, który będzie spajał oba zdjęcia. Nowa warstwa, dodamy poświatę do widocznego słońca. Co prawda źródło światła nie za bardzo nam się zgadza, słońce na obu zdjęciach znajduje się w innym położeniu, ale nie jest to mocno widoczne na pierwszy rzut oka. Kolor żółty, może zbyt intensywny, powinien być nieco bardziej zbliżony do pomarańczowego. Gradient radialny, od koloru narzędzia do przezroczystości i przeciągamy w miejscu, w którym widoczne jest słońce. Jeszcze tryb mieszania, może nakładka. Tak jak mówiłem, ten żółty jest zbyt intensywny, ale porównajmy na koniec oba warianty. Przed edycją koloru i po. Jeśli chodzi o pracę z kolorem, to chyba będzie jedna z najczęstszych modyfikacji. Chodzi o dopasowywanie tonacji. Nie zawsze te różnice będą tak widoczne jak tutaj, ale z reguły zdjęcia będą się różniły tonacją, mniej lub bardziej widocznym przebarwieniem, które wynika choćby z koloru źródła światła i elementów otoczenia. To była nieco bardziej zaawansowana technika, zobaczmy tym razem prostsze sposoby na osiągnięcie podobnego efektu. Właściwie tych sposobów w Photoshopie jest naprawdę mnóstwo. Zobaczmy jeszcze jeden. Będzie to filtr fotograficzny dostępny jako warstwa korekcyjna. Nowa warstwa wypełnienia lub korekcyjna i filtr fotograficzny. Tak jak i wiele narzędzi Photoshopa, także i filtr fotograficzny symuluje techniki wykorzystywane w tradycyjnej fotografii. W tym wypadku jest to technika nakładania na obiektyw kolorowych filtrów. Widoczny w tej chwili w panelu właściwości filtr ciepły pozwala korygować balans bieli, ale może też służyć nie do korekcji, a do tworzenia określonych efektów. Tak dodane dopasowanie w postaci warstwy korekcyjnej oddziałuje na wszystkie warstwy. W naszym wypadku i na warstwę z mewą, i na warstwę z niebem, co może być albo zaletą, albo wadą. Do dyspozycji mamy różne filtry, warto je przejrzeć. Ich zastosowanie będzie zależeć od określonej sytuacji. Gęstość odpowiada za ilość koloru wprowadzaną do obrazka. Obok gotowych filtrów mamy też do dyspozycji opcję kolor, dzięki której sami zdefiniujemy kolor filtra. W takiej sytuacji także moglibyśmy pobrać jakiś kolor nieba z naszego tła. Niestety w większości niebo jest przykryte warstwą z mewą. Jeśli popatrzymy na miniaturkę warstwy, to widać, że mamy dostęp do nieba z lewej i z prawej strony. Tak jak wspomniałem, filtr działa na cały obrazek, dlatego przydatna może być maska, jeśli chcielibyśmy tego efektu uniknąć. I w tym wypadku pozostawić kolor nieba bez zmian. Jako że mam dodaną maskę do warstwy z mewą, to z pomocą klawisza Alt mogę ją skopiować do maski warstwy korekcyjnej. Maska jest mniejsza niż obszar roboczy, więc widzimy tutaj fragment niezamaskowany. Ale zasada działania jest, myślę, czytelna. Teraz wpływamy wyłącznie na kolor naszej mewy. Tradycyjnie już na koniec przejdźmy do naszego fotomontażu. Co mamy tutaj do zrobienia, jeśli chodzi o kolor? Warto zharmonizować tonację zdjęcia dziewczyny z tonacją tła. Dziewczyna ma nieco cieplejsze barwy, natomiast tło jest utrzymane w tonacji niebiesko-zielonej. Możemy albo zmienić kolor tła, albo dziewczyny. Ze względu na charakter kompozycji wybiorę modyfikację zdjęcia dziewczyny, to jeszcze bardziej podkreśli nieco baśniowy klimat. Z jakich technik moglibyśmy skorzystać? Na przykład z najprostszej, czyli z narzędzia barwa nasycenie. Ctrl plus U. I modyfikujemy kolor. Nie wygląda za dobrze, wyszedł nam zgniło żółty, ale manipulując suwakami kolor plus ewentualnie zmniejszenie nasycenia, moglibyśmy uzyskać pożądany rezultat. Warto także byłoby skorzystać z filtra fotograficznego. Jak pamiętamy, oddziałuje on na wszystkie warstwy, należałoby go więc zastosować na górze stosu warstw. Dodatkowa zaleta to fakt, że jednolita tonacja zostałaby nadana całej kompozycji. Odcienie zostałyby uśrednione z uwzględnieniem koloru wybranego przez nas.
Porównajmy. Przypominam, że gęstość odpowiada za ilość koloru dodaną do obrazka. Moglibyśmy wybrać troszkę intensywniejszy odcień niebieskiego z domieszką zielonego. Ogólnie filtr fotograficzny mógłby się sprawdzić całkiem nieźle. Ale czasem dobrze sprawdza się także najprostsze rozwiązanie. Dodamy po prostu nową warstwę z zaaplikowanym trybem mieszania kolor lub barwa. Dodajmy nową warstwę na wierzchu stosu, również zadziałamy na cały dokument. Zaczniemy od wypełnienia warstwy kolorem. Pobierzmy może jakiś odcień bezpośrednio z tła, jest szansa, że dobrze się sprawdzi. Alt plus Backspace, wypełniamy warstwę kolorem i teraz tryb mieszania. Może kolor. Modyfikacja krycia, aby odzyskać część barw, dwadzieścia, może czterdzieści procent. Teraz, modyfikując kolor wypełnienia warstwy, możemy wpływać na tonację naszej kompozycji. Ctrl plus U i zgodnie z tym, co mówiliśmy podczas pracy z filtrem fotograficznym, warto wypróbować wariant z nieco intensywniejszym kolorem. Bardziej niebieski czy z przewagą zielonego? Jeszcze nasycenie. Możemy wygodnie eksperymentować, a rezultat nieco przypomina pracę z narzędziem filtr fotograficzny, więc to od nas zależy, które rozwiązanie wybierzemy. W tej chwili także możemy dodać do warstwy maskę lub też maskę przycinającą. Jeszcze zmniejszę krycie, dwadzieścia procent. Popatrzmy. Rezultat jest chyba zbyt subtelny, trzydzieści procent. Porównajmy. Przed modyfikacją kolorów i po. Zmiana jest subtelna, ale teraz całość jest bardziej harmonijna. Choć z drugiej strony zrobiło się troszkę zbyt szaro. Wzmocnijmy może gradient w tle. Warstwa, Ctrl plus U i zwiększamy nasycenie. Będzie to akcent kontrastujący z niebiesko-zieloną paletą kolorów, dominującą teraz w naszej kompozycji. I na tym zakończymy kolejny etap.